Osiedle Puławska na Górnym Mokotowie, osiem bloków. W każdym bloku po sto pięćdziesiąt pięć mieszkań. Daje nam to tysiące ludzi. I jedna rzecz ich łączy. Domofon.
Adam?
No.
Wychodzisz?
No dobra, już chodzę.
Dobra.
Grać na domofonie nauczyłem się dwa lata temu. Pokazał mi kolega. Od razu poprosiłem go, żeby mnie nauczył. Pokazał mi dwie melodyjki, to zacząłem grać te dwie melodyjki. Później jakoś tam trzecia się doszła jakoś z internetu, później czwarta, piąta i się zaczęło, no.
Co, nie chce działać?
Dobry.
Cześć.
Gramy muzykę.
Ty wiesz na pewno, co to jest za melodyjka?
Wiem. Kotek na płotek.
Tylko masz cyferki.
Tak.
To jest tak jakby faza pierwsza. To druga.
Mhm.
Nie, nie zobaczycie.
I jeszcze raz pierwsza.
Mhm.
I teraz trzecia.
Mhm.
Nie, nie. Sonia.
Jeden, trzy, cztery.
A.
No, to znasz. Patrz. Jeden, trzy, cztery. I teraz dodajesz sześć, osiem, cztery, osiem.
Aha.
No to jeden, trzy, cztery, sześć, osiem,
Czekaj, jeden, jeden, trzy, cztery, sześć, osiem, cztery, osiem.
cztery, osiem.
Chodźcie!
Hm. Dobra, ja spróbuję.
No. Masz.
Dobra, to jak? jeden, trzy, cztery.
sześć, osiem, cztery, osiem.
Poczekaj, to tak. Fajna nawet, ciekawe zajęcie.
No nie takie trudne, trzeba mieć wprawę.
Właśnie jak pierwsze słyszę, słuchaj, czy to jest zabawa? Ty wiesz, że to się popsuje, a my płacimy za to?
Przecież nie psuję domofonu.
Jak to nie psujesz? No takie pykanie, no to chyba kup sobie jakieś, wiesz, klawisze i graj na tym. Przecież my za to płacimy.
No ale przecież nic się nie dzieje z tym domofonem. Nic złego nie robię.
No, że pstrykasz i grasz sobie, to nic złego nie robisz?
No po prostu niesamowite. Myślę, że to trzeba jakiś band założyć, gry na domofonie.
Gra na domofonie to jest bardzo prosta sprawa, to każdy może się tego nauczyć. Domofon nie jest zrobiony tak jak keyboard, to nie jest żadne nuty, żadny kompozytor, nic z tych rzeczy, tylko cyferki no na pamięć. Przyciskanie cyferek w tempo. Wszystko.